Eucharystia jest najdoskonalszym dziękczynieniem i uwielbieniem, jakie możemy złożyć Panu Bogu. Uwielbienie równa się uzdrowienie. Ten, kto patrzy na Boga, podziwia Go, oddaje Mu chwałę, stawia Go na pierwszym miejscu, zyskuje. Kiedy zajmuje się Bogiem, Bóg zajmuje się nim. I dzisiaj, kiedy jesteśmy na Eucharystii, chcemy zająć się Bogiem, zobaczyć to, co On czyni dla nas, podziwiać Jego miłość do nas, Jego miłosierdzie, Jego łaskę, ufając, że to wszystko, czego jesteśmy świadkami w czasie Eucharystii, jest dla nas uwolnieniem i uzdrowieniem. Miejmy zatem otwarte serca na moc Boga, na Jego miłość i na Jego miłosierdzie. W Ewangelii czytamy, że moc wychodziła od Jezusa i uzdrawiała wszystkich. Ta moc to Duch Święty, który był w Jezusie, a który dotykał chorych, zniewolonych. Kościół uczy nas, że podczas każdej mszy świętej działa Duch Święty, jest wylanie Ducha Świętego. Jesteśmy dotykani mocą Boga, tą samą, która wychodziła od Jezusa i uzdrawiała wszystkich. Dlatego też dzisiaj spodziewajmy się uwolnienia i uzdrowienia podczas tego spotkania.
Czytanie z Księgi Mądrości. Panie, nie ma oprócz Ciebie Boga, co ma pieczę nad wszystkim, abyś miał dowodzić, że nie osądziłeś niesprawiedliwie. Twoja bowiem moc jest podstawą Twej sprawiedliwości, wszechwładza Twa sprawia, że wszystko oszczędzasz. Moc swą przejawiasz wobec tych, co nie wierzą w pełnię Twej potęgi. I karzesz zuchalstwo tych, co ją znają. Potęgą władasz, a sądzisz łagodnie i rządzisz nimi z wielką oględnością, bo do Ciebie należy móc, gdy zechcesz. Nauczyłeś lud swój tym postępowaniem, że sprawiedliwy powinien miłować ludzi. I wlałeś synom swym wielką nadzieję, że po występkach dajesz nawrócenie. Oto Słowo Boże.
Czytanie z listu świętego Pawła Apostoła do Rzymian. Bracia, Duch Święty przychodzi z pomocą naszej słabości, gdy bowiem nie umiemy się modlić tak, jak trzeba. Sam Duch przyczynia się z nami w błaganiach, których nie można wyrazić słowami. Ten zaś, który przenika serca, zna zamiar Ducha. Wie, że przyczynia się za świętymi zgodnie z wolą Bożą. Oto Słowo Boże.
Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus opowiedział tłumom tę przypowieść. Królestwo niebieskie podobne jest do człowieka, który posiał dobre nasienie na swojej roli. Lecz gdy ludzie spali, przyszedł jego nieprzyjaciel, nasiał chwastu między pszenicę i odszedł. A gdy zboże wyrosło i wypuściło kłosy, wtedy pojawił się i chwast. Słudzy gospodarza przyszli i zapytali go: Panie, czy nie posiałeś dobrego nasienia na swojej roli? Skąd więc wziął się na niej chwast? Odpowiedział im: Nieprzyjazny człowiek to sprawił. Rzekli mu słudzy: Chcesz więc, żebyśmy poszli i zebrali go? A on im odrzekł: Nie, byście zbierając chwast, nie wyrwali razem z nimi pszenicy. Pozwólcie obojgu róść aż do żniwa. A w czasie żniwa powiem żeńcom: zbierzcie najpierw chwast i powiążcie go w snopki na spalenie. Pszenicę zaś zwieźcie do mego spichlerza. Oto słowo Pańskie. Kiedy przychodzimy na spotkanie z Bogiem, szczególnie gdy jest prowadzona modlitwa o uzdrowienie, o uwolnienie, to bardzo często mamy nadzieję na doświadczenie tej łaski. Mam nadzieję, że Bóg mnie uzdrowi, mam nadzieję, że mnie uwolni, że mnie wysłucha. I nadzieja jest dobra, ona podtrzymuje nas w oczekiwaniu na doświadczenie tej łaski, o którą Boga prosimy. Ale warto sobie uświadomić, że Słowo Boże zachęca nas nie tyle do modlitwy z nadzieją, a raczej do modlitwy z wiarą. Bardzo często Przeczytamy w Słowie Bożym i Starego, i Nowego Testamentu, aby mieć ufność Bogu, aby wierzyć. Wiara różni się od nadziei. Nadzieja każe nam patrzeć w przyszłość, spodziewając się potrzebnej łaski, którą Bóg da, ale nie wiem kiedy. Może dziś, może jutro, może za rok. Ale mam nadzieję, że da, więc Go proszę, usilnie Go proszę. I tak jak nadzieja każe nam patrzeć w przód i prosić Boga, tak wiara mówi nam: popatrz wstecz i dziękuj. Zobacz, co Bóg uczynił już dla ciebie i dziękuj Mu. Jest ogromna różnica między modlitwą z nadzieją a modlitwą z wiarą. Kiedy modlę się z nadzieją, oczekuję potrzebnej łaski. Kiedy modlę się z wiarą, dziękuję za otrzymaną łaskę. Wiara mówi: patrz na to, co uczynił Jezus. Zobacz, że to już należy do ciebie. Zobacz. W Starym Testamencie u proroka Izajasza przeczytamy takie słowa: i będzie tak, zanim zawołają, ja już będę działał, oni jeszcze mówić nie skończą, a ja już ich wysłucham. Myślę, że te słowa dla każdego z nas są ogromnie ważne, bo jeśli przychodzę do Boga i modlę się, Słowo Boże mówi, że Bóg już działa. Zanim zacząłem się modlić, On już w tej intencji działa. To zmienia całkowicie moje nastawienie do modlitwy. Kiedy modlę się, mając w świadomości te słowa, to wiem, że wszystko będzie dobrze, bo Bóg już działa. Mało tego, Słowo Boże mówi, ty jeszcze nie skończysz się modlić, a Bóg już cię wysłucha. To jest dobra wiadomość. Słowo Boże mówi, że kiedy modlisz się do Boga, On już działa w tej sprawie. Ty jeszcze nie skończysz swojej modlitwy, a będziesz wysłuchany. W Nowym Testamencie, w Ewangelii Świętego Mateusza Jezus mówi, każdy, kto prosi, otrzymuje. Właśnie w tym momencie, kiedy prosi, otrzymuje.
Jeżeli modlimy się z taką świadomością, że teraz, kiedy o to proszę, otrzymuję, od razu pojawia się wdzięczność. Jeśli proszę kogoś o chleb i ktoś mi od razu daje kromkę chleba, ja mu dziękuję. Raduję się, że ktoś mnie wysłuchał, że natychmiast odpowiedział na moją prośbę. Słowo Boże mówi, Bóg jest właśnie taki. Kiedy ty prosisz, On od razu ci daje. Ty od razu otrzymujesz w tym momencie, kiedy prosisz. W Ewangelii Marka sam Jezus mówi, o cokolwiek byście prosili w imię moje, to spełnię, tylko wierzcie, że otrzymaliście. Jezus mówi, o cokolwiek prosisz Boga, nieważne co to jest, o cokolwiek Go prosisz. Jezus mówi, tylko wierz, że już otrzymałeś. Czyli zaufaj Bogu, że to już jest Twoje, a ja to spełnię. Czyli postaram się, żebyś tego doświadczył. Jezus się do tego zobowiązuje. Jeśli modlisz się właśnie z taką wiarą, z taką pewnością, że to już jest Twoje, to Jezus mówi, ja się zobowiązuję do tego, abyś tego doświadczył. Jak chodzi o uzdrowienie, Słowo Boże nam to potwierdza. U proroka Izajasza przeczytamy, ranami Jego zostaliście uzdrowieni. Nie, że będziecie uzdrowieni, ale że już zostaliście uzdrowieni. I ciekawe, że prorok Izajasz napisał te słowa na 8 wieków przed męką, śmiercią i zmartwychwstaniem Jezusa. Zanim to się dokonało, on już napisał, zostaliście uzdrowieni. U Boga jest wieczne teraz. U świętego Piotra w pierwszym liście czytamy, ranami Jego zostaliście uzdrowieni. Święty Piotr przytacza te same słowa, które znajdują się u proroka Izajasza. Te same słowa. Zostaliście uzdrowieni. Jak chodzi o uwolnienie, Słowo Boże mówi, gdzie Duch Pański, tam wolność. Jeśli masz Ducha Bożego, a każdy z nas otrzymał Ducha Świętego, gdzie Duch Pański, tam wolność. Czyli jeśli mamy Ducha Bożego, jesteśmy wolni. Jeśli cię zniewala nałóg, jeśli masz jakiś nałóg, Słowo Boże mówi, jeśli masz Ducha Bożego, to już jesteś wolny. Słowo Boże nie pozostawia żadnych złudzeń. Ktoś nas oszukał. Albo wierzymy Słowu Bożemu, albo wierzymy naszemu doświadczeniu.
Nasze doświadczenie mówi, że jestem chory czy zniewolony. I to jest fakt, który może być potwierdzony przez lekarza, przez psychologa. Z faktami się nie dyskutuje. One są takie, jakie są. Ale Słowo Boże nie mówi nam, że mamy opierać się na faktach. Słowo Boże mówi, byśmy oparli się na prawdzie Bożego Słowa. Zaufaj Bożemu Słowu. Ono jest prawdą. Więc możemy oprzeć się na faktach albo na prawdzie. Możemy zaufać temu, co czujemy i co widzimy, albo temu, co mówi Słowo Boże. Jeśli zaufamy faktom, czyli temu, co czujemy, zostaniemy z naszą chorobą. Jeśli oprzemy się na Słowie Bożym, doświadczymy Jego mocy, bo taka jest moc Bożego Słowa. Jeśli ufamy mocy Boga, to doświadczamy jej działania. I chciałbym teraz może pokrótce pokazać Wam, jak ta moc Boga działa. W oparciu o kilka może świadectw z tej mojej posługi. Kilkanaście lat temu, to było na początku tej posługi, na modlitwę o uzdrowienie przyjechała starsza osoba, która poruszała się o dwóch kulach. Jak się później okazało, była to pielęgniarka, która w pewnym momencie zaniemogła, musiała zrezygnować z wykonywania zawodu, no i została skazana na poruszanie się o kulach. Siadły jej biodra, stawy. Wtedy jeszcze nie dokonywano wymiany biodra. Ona jeszcze się nie zdecydowała z jakiegoś tam powodu, więc przyjechała na modlitwę o uzdrowienie i na oczach wszystkich Bóg ją tak dotknął, że odłożyła kulę i zaczęła chodzić bez kul. Wszyscy uczestnicy wiedzieli. Oczywiście może byli tacy, którzy mieli wątpliwości co do jej uzdrowienia, ale wszyscy widzieli, że jest uzdrowiona. Za miesiąc z tej miejscowości, z której ona pochodziła i okolic, na mszę świętą z modlitwą o uzdrowienie do Jarosławia przyjechało 10 autokarów ludzi. I wszyscy mówili, widząc ją chodzącą bez kul, Pytaliśmy, co się stało. Ona: Jezus mnie uzdrowił. Jej świadectwo było właśnie takie mocne. Jezus ją uzdrowił. Ludzie, słysząc jej świadectwo, chcieli spotkać takiego właśnie Jezusa, który uzdrawia. Stąd jedno świadectwo jednej kobiety ściągło na mszę świętą z modlitwą o uzdrowienie 10 autokarów ludzi, czyli około 500 osób. Jedno świadectwo jednej osoby. Inne świadectwo, kobieta od 3 lat siedząca na wózku. Diagnoza, jaką usłyszała, była taka, że musi pani pogodzić się, że aż do śmierci już nie będzie chodzić. Od 3 lat ta pani już nie chodziła. Została przewieziona na mszę świętą z modlitwą o uzdrowienie. I po modlitwie, kiedy zachęcałem do tego, by zrobić krok wiary, ona sama nie była w stanie się odważyć, więc dwie osoby podeszło do niej, wzięło ją pod pachę, podniosło, zachęcając, by zrobiła przynajmniej parę kroków. Oczywiście udało jej się zrobić parę kroków, ale była bardzo, bardzo zmęczona, więc posadzili ją na wózku. Za miesiąc ta właśnie osoba przyjechała bez wózka. Mówi: proszę ojca, od tego momentu, kiedy wstałam, zaczęłam chodzić. A po 2 czy po 3 miesiącach z tą panią przyjechała pani doktor, która się nią zajmowała, bo nie mogła uwierzyć, że ktoś, kto miał nie chodzić, chodzi. Pytając się, jak to jest możliwe, że ktoś, komu medycyna zdiagnozowała konkretny problem i stwierdziła, że jest niemożliwe, żeby ta osoba chodziła, ona chodzi. Po iluś latach spotkałem tę panią w Krakowie i mówię, od tamtego momentu nie mam żadnych problemów z nogami, jeżdżę po różnych sanktuariach, pielgrzymkach, dziękując Panu Bogu za moje uzdrowienie. Inne świadectwo. Ojciec czteroletniego Maksymiliana przyjechał na modlitwę o uzdrowienie do Pińczowa. Bez syna, jego syn został w domu. On modlił się za swojego syna, który był niewidomy. Kiedy ojciec wrócił po modlitwie do domu, zauważył, że przy zapalaniu światła syn mruży oczy. Zaczął machać ręką przed jego oczyma i zauważył, że jest reakcja, więc następnego dnia udał się do lekarza, do okulisty i ku radości usłyszał, że syn widzi. Chłopiec odzyskał wzrok.
Ojciec napisał świadectwo, to świadectwo znajduje się w jednej z książek, które wydałem. I dziadek tego chłopca, kiedy wyszła książka z tym świadectwem, przyniósł ją do zakrystii w Kielcach i mówi: proszę ojca, proszę napisać dedykację dla mojego wnuka. Jak on pójdzie do pierwszej komunii, to dam mu w prezencie, aby wiedział, że to Jezus go uzdrowił. I chłopiec widzi do tej pory. Choć go nie było na modlitwie, ale był ktoś, kto za niego się modlił, kto wierzył, że dla Boga nie ma żadnych ograniczeń, ani czasowych, ani przestrzennych. Inne świadectwo. Przed pandemią, kiedy byłem w Stanach Zjednoczonych, podszedł do mnie mężczyzna i mówi: proszę ojca, rok temu byłem na wózku. Miałem wylew i zostałem sparaliżowany. Żona przywiozła mnie na modlitwę, ale w czasie modlitwy o uzdrowienie nie czułem ani ciepła, ani gorąca, ani nie było żadnych słów poznania, więc wydawało mi się, że nie zostałem uzdrowiony. Wróciłem do domu, kiedy żona poszła w poniedziałek do pracy, ja siedząc na wózku, siedziałem przed telewizorem i w pewnym momencie moja myśl uciekła do piątkowego spotkania, kiedy była modlitwa o uzdrowienie i przypomniałem sobie, jak ojciec powiedział, że Jezus dotyka wszystkich. Tak zacząłem się nad tym zastanawiać, bo te słowa nie dawały mi spokoju. I zastanawiałem się, skoro Jezus dotykał wszystkich, to dotknął i mnie, bo ja też tam byłem. A skoro Jezus mnie dotknął, to dlaczego ja siedzę na wózku? I mówi, postanowiłem sprawdzić. Nawet jeśli się przewrócę i będę leżał, dopóki żona z pracy nie wróci, no to trudno, ale spróbuję. Podniósł się na rękach, stanął na nogi, zrobił krok do przodu i okazało się, że chodzi. On został uzdrowiony w piątek, ale tego nie wiedział. Dowiedział się dopiero w poniedziałek. I mówi, od tego momentu chodzę. Kiedy Bóg przychodzi i nas dotyka, wszystko się w nas zmienia. My albo przez wiarę przyjmujemy, albo wciąż czekamy. Jeśli wierzymy, że już coś się dokonało, dziękujemy. Jeśli nie, wciąż oczekujemy. Inne świadectwo. Rodzice Pewnego chłopaka, który był opętany, nad którymi były już prowadzone wiele razy egzorcyzmy. Brali udział we mszy świętej z modlitwą o uzdrowienie, to było w Nowym Targu. Ich syn był w domu. Oni modlili się za niego. I później, kiedy jego rodzice wrócili do domu, zastali swojego syna wolnym. I on im opowiedział, co się stało, że w momencie, kiedy była modlitwa, w nim nastąpiła manifestacja. Demon zaczął się manifestować, rzucać nim, a w końcu odszedł. I chłopiec został całkowicie uwolniony. To świadectwo też znajduje się w jednej z książek, jak się nie mylę, Oto uzdrowię Ciebie. Tam też jest świadectwo pewnej kobiety, która według lekarzy nigdy nie mogła mieć już dzieci, a w cudowny sposób została uzdrowiona i teraz cieszy się trójką dzieci. To jest też niezwykłe takie doświadczenie, bo kiedy się nad nią modliłem, miała spoczynek, jak sama mówi, poczuła, że jej ciało waży tonę. Nie mogła podnieść rękę do góry, nie mogła ruszyć nogą, bo czuła, że jej ciało waży tonę. Była bezsilna. To mąż ją podniósł i położył na wersalce, bo modliłem się u nich w domu. I kiedy doszła do siebie, była już inną osobą. A po paru miesiącach dowiedziałem się, że urodziła chłopca. Także mogę się szczycić, że też się przyczyniłem do poczęcia dziecka. Od tego momentu wszelkie problemy ustąpiły. Moc Boga jest przeogromna i kiedy my się z Nim spotykamy, On nas dotyka, ale od nas zależy, czy my z wiarą przyjmujemy to uzdrowienie, czy też nie. Może jeszcze jedno świadectwo, które pomoże nam zaufać. Niedawno byłem u takiego młodzieńca, młodego człowieka, który ma glejaka mózgu. Kiedy byłem tam pierwszy raz i modliłem się nad nim, ten glejak miał wielkość 3,5 centymetra. Miesiąc później, kiedy nad nim się modliłem, okazało się, jak sam ojciec mówił, że po tamtej modlitwie on się zmniejszył o 1 centymetr. Wiemy, że często, kiedy pojawia się glejak mózgu, wydaje się, że jest to już koniec. Ale u Boga wszystko jest możliwe i możliwe jest u tego, kto wierzy. My dzisiaj przychodzimy do Pana, aby prosić Go w różnych intencjach. Nieważne, jakie one są, nieważne, jaki jest problem, ważne, że jest Bóg. Módlmy się z wiarą, to znaczy patrzmy wstecz na to, co Jezus uczynił. On nas uwolnił, uzdrowił. On wziął na siebie nasze słabości, boleści, dźwigał nasze choroby. Każda Eucharystia jest uobecnieniem właśnie tego wydarzenia, tego, co uczynił Jezus. I dzisiaj Duch Święty, który nas tutaj zgromadził, każe nam patrzeć na ołtarz i mówi: patrz, co Jezus dla ciebie czyni. On bierze twoją chorobę na siebie, twój nałóg bierze na siebie, twoje grzechy bierze na siebie, całe zło bierze na siebie. Tobie daje wolność, zdrowie, błogosławieństwo. Ktoś słusznie zauważył, że Eucharystia to taka święta zamiana. Jezus zajmuje nasze miejsce, pełne chorób, grzechu, śmierci, a nam odstępuje swoje, wolne, zdrowe, obficie pobłogosławione. Niech to spotkanie z Jezusem i dla nas będzie uwolnieniem i uzdrowieniem, a modląc się za innych, wierzmy w to mocno, że i oni zyskują tę łaskę dzięki naszej wierze.